Szymon Barczak, moim zdaniem najlepszy dzisiaj zawodnik Kozłów. Bardzo dużo mocnych uderzeń, bardzo dużo dobrych takli. No niestety koledzy jakby nie nawiązali <laughs> do twojego poziomu. No wyglądało to słabo, tak? Drugą kwartę zagraliście bardzo fajnie, końcówkę, początek, trzecia kwarta też. Natomiast pierwsza i czwarta, no Sharks robili, co chcieli.
No nie powiem, sam meczu nie wygram, szczerze mówiąc. No, jest jak jest, skład jest trochę okrojony, dużo też parę osób nie przyjechało z pierwszego składu, przynajmniej center, który też dobrze snapy rzucał, a tutaj zastępca jego. No jest ciężko, nie powiem, ale gramy, walczymy, to jest chyba też ważne dosyć, bo młodzi pracują, to jest dobre i myślę, że trochę się od starszych nauczą, także wiadomo, że budujemy się w tym sezonie trochę, ale
Wiesz co, powiem Ci, że tak szczerze mówiąc wydawało się, że pod koniec tej pierwszej połowy i na początku drugiej, że jesteście w stanie złapać ten dobry moment, że zablokowaliście Sharksów, zablokowaliście ich punta, byliście bardzo blisko ich red zone'a, zdobyliście punkty i wyglądało tam, że ta maszyna ma szansę zaskoczyć. Nie wiem, co się stało w czwartej kwarcie.
no nie wiem, może się wszyscy poblokowali, bo tak wyglądało, że zaczniemy może coś tam grać w ofensie, bo ofens zaczął grać, coś rzucać piłki, no nie wyszło, no nie wiem, co mam powiedzieć, ciężko. No będziemy nad tym pracować na treningach, także co mam więcej powiedzieć.
No teraz tylko coraz trudniejsi przeciwnicy. Wydawało się, że Sharks będą najłatwiejsi, a tymczasem pokazali się z bardzo dobrej strony.
No tak, dobry mecz zagrali, nie powiem, i quarterback dosyć dobry, ale no będziemy walczyć, co mam powiedzieć. Są ciężkie drużyny, to jest Topliga, także będziemy walczyć.
Dzięki i powodzenia w następnych meczach.
Dziękuję bardzo.